Pan Junior twierdzi, że umawialiście się na więcej.
Ale nie umawiałam się, że wojna będzie. Dwukrotnie mi obroty spadły.
Jak ci połamie ręce, to spadną bardziej.
Wszystko oddam z procentem, tylko dajcie mi tydzień.
Pan Junior nie jest bankier, tylko uczciwy człowiek. Płacisz w terminie, masz ochronę. Nie płacisz!
Pomocy!
I czego się drzesz, głupia? Co, rycerz na białym koniu się uratuje?
Prawie.
Nie mieszaj się, siwy, nie twoja sprawa.
Wespula ma teraz nową ochronę.
Tak? Niby czyją?
Króla żebraków. Dogadał się z juniorem. Teraz to jego rewir.
Nic mi o tym nie wiadomo.
Ale wiadomo ci, co żebrak zrobi z tymi, którzy wejdą mu w drogę? Czy mam zademonstrować?
Chodź, Fritz. Skoro szef tak uradził, to tak ma być.
Dziękuję, dziękuję, że jeszcze są na świecie ludzie gotowi bezinteresownie pomóc nieznajomej.
Nie do końca bezinteresownie i nie całkiem nieznajomej.
O czym ty... A, poznaję cię. Ty jesteś ten wiedźmin, co ciągał jaskra na dziwki. Gerard, tak?
Geralt, nie Gerard.
A, to przepraszam.
Wytłumacz mi coś. To niby ja ciągałem jaskra na dziwki?
No tak mówił, że zawsze byłam tą jedyną, tylko wpadł w złe towarzystwo twoje tego krasnoluda, co mu zawsze kogut sterczy. I daliście mu zły przykład. Wino kobiety.
I śpiew. To też od nas podłapał. Będę się z nim musiał rozmówić. Jak myślisz, gdzie Jaskier może się podziewać?
Pewnie łajdaczy się gdzieś bażant zachrypnięty łajza kłamliwa.
Oho, chyba ci czymś podpadł.
Tym, co zawsze, buchaj od siedmiu boleści. Wrócił do mnie, mówił, że teraz to już do grobowej deski, co? Nakryłam go w przystani, jak łaził pod rękę z jakąś wywłoką. Tego już było za dużo. Wpierw wypytywał mnie o koleżanki z pralni przy łaźniach. Potem to... A, wywaliłam go na zbity pysk.
Jaskier pytał o twoje koleżanki z pralni? Nawet jak na niego to niezbyt subtelne.
Może lubi dziewczynę w mydlinach?
Hmm, może. Ale o co dokładnie cię pytał?
No ogólnie, jak tam jest w tych łaźniach, czy mam tam jakieś znajome, jakie są godziny pracy. Nie wiem, może chciał którąś zatrudnić w swojej karczmie, a ja się niepotrzebnie zirytowałam.
Ta dziewczyna z przystani. Co to była za jedna?
Mówił, że siostrzenica z Koviru. Ta, prędzej z Kurwiru. Gorset miała tak ściśnięty, że o małe jej gały na wierzch nie wyszły. Jemu zresztą też, mówię ci, artystka jakaś albo dziwka. Zresztą one po jednych pieniądzach.
Dzięki za pomoc. Słuchaj, jak już znajdę Jaskra, pozdrowić go od ciebie?
Nie, znaczy tak, tylko powiedz, że jest matą, ale mógłby czasem zajść.
Coraz trudniej o gładką czarownicę. A chciałoby się trochę poswawolić, nie? Uspokój się, mutancie. Mam ci krzywdę zrobić. A jednak!
Niemiec
Uważajcie na ulicę!
Zabiję cię, ty!
Uwaga! Masz już dość?
Kończmy to.
Dość mam tego wszystkiego.
Ech, nie chce mnie się żyć.
A ty z jakiej wsi jesteś?
Z Wierzbicy. To w Temerii dwa dni drogi od Wyzimy. Nilfgaard wszedł tam jeszcze przed zimą.
Od początku czarni żadnych krzywd.
Ty, piękny, co żeby taką bladą mordę mieć?
No proszę, kolejny dziwotwór.
Ten cyrulik to chyba jakiś czarownik. Córę ci w jeden wieczór wyleczył.
Na wieczny ogień, chyba już...
Drugi miecz masz na wypadek, gdyby pierwszy się złamał.
Kurde, balans. Groźny z ciebie jegomość.
Gnój, co spływa do kanałów, tak najgorsze ścierwo ściągnęło do Novigradu. Czarodziejki, co wyuzdaniem kurwy zawstydzą. Alchemiki, co boskie przykazania gwałcą. A najgorsi wiedźminy, mutanty z uczuć wyprane, krwi żądni jak wąpierze. Niby gnój, co spływa do kanałów, tak najgorsze ścierwo ściągnęło... O, tu nawet lezie wiedźmin. Patrzajcie! Gęba jak u trupa, ślipia jak u zwierza. Tak można ludzi skundlić magią!
No a jak?
No, piękny to on nie jest, ale potwory zabija, nie?
Uczyłem się nikomu nie
I wywern czasem nekera Ale czy to go dobrym czyni?
Bajli srogi pan. W karczmie burt lepiej nie urządzaj.
O, tyś sławny Geralt z Rivii, prawda?
Nie fakt. Kto sieje grykę i proso, ten chodzi goło i boso.
Masz odwagę powtórzyć te oszczerstwa, patrząc mi w oczy?
A pewnie! Jesteś mutant, odmieniec, bezużyteczny relikt starych czasów, który trzeba spalić jak uschłą gałąź!
Ilu ludzi uratowałeś przed śmiercią? Przed Bruksą, Leszym?
To nie ma nic!
Zadałem ci pytanie. Ilu? Niech to wam da do myślenia.
W gębie to nasz kaznodzieja mocny, ale huchnąć na niego to już ogon kuli. Chodźcie, ludzie.
Kto sieje grykę i proso, ten chodzi goło i boso.
Chcesz w ryj? Ho!
Uff.
Uważaj sobie!
Nie dalej jak rano moja Greta przyniosła wieści z targu, że w jednym domu coś ludzi morduje.
Twoja Greta zaś lubi zmyślać jak pijany trubadur.
W poważnych sprawach nigdy nie kłamie. Słyszała od kramarza, że trup był w strzępach.
Kramarz, też mi źródło informacji. W tym mieście każdy lubi, żeby go słuchali, to i opowiadają niestworzone historie.
A ja myślę, że coś jest na rzeczy. Przekonasz się.
To willa baronowej La Valette?
A co się to obchodzi? Pani nie zadaje się z byle kim.
Za wysokie progi, wiem. Dlatego przyszedłem do jej pokojówki, Molly.
Nie zawracaj głowy. Baronowa właśnie wyjeżdża, zejdź z drogi.
Geralt z Rivii pod moim domem. To nie może być przypadek.
Witaj, baronowo. Witaj, generale. Masz rację, to nie jest przypadek.
Nie sposób pomylić się z nikim innym, ale żeby etykiecie stało się zadość. Maria Luisa La Valette.
O, generał cesarskiej armii zna Wiedźmina. A to niespodzianka. Ciekawe.
Tak, mieliśmy okazję.
Ha, i to jaką? Wyobraź sobie, Luizo, że sam cesarz zażyczył sobie pomówić z Wiedźminem. Wtedy właśnie mieliśmy okazję się poznać.
Hmm, więc Geralt z Rivii pracuje teraz dla cesarza Emhyra. Bardzo interesujące. Czyżby Far Emreis zapragnął oczyścić Novigrad z potworów?
Szukam dziewczyny o imieniu Molly. Podobno tu pracuje.
To moja pokojówka. W tej chwili jest tu mojej przyjaciółki Patrycji Vegelbud.
A może Geralt wybierze się z nami? Spotka Molly na wyścigach.
Co o tym sądzisz, Wiedźminie? Masz ochotę zakosztować wielkomiejskich rozrywek?
Cóż, jeśli jest tam Molly...
No to w drogę.
Jesteśmy na miejscu.
Ach, mój ojciec miał podobną rezydencję w Brugge. Jeździłam tam jako mała dziewczynka.
Chodźmy zobaczyć konie. Lubisz konie, Geralt?
Chyba tak. Wszystkie nazywam Płotka.
Ta siwa to Cantarella, klacz po Cahirze, czempionie z Wole.
Siwy to ładny kolor, również dla koni.
Ten kary to mój faworyt, Nemrod, czystej krwi Nilfgaardczyk.
Aż dziwne, że ci nie zasalutował, generale. A ten kasztan i gniady?
Kasztan to grom, pełnokrwisty Redańczyk. Waleczny, ale jak dla mnie zbyt narowisty, trudny w prowadzeniu. A tamten gniadosz pochodzi z Zerrikanii. Lord de Volte kupił go niedawno, niewiele o nim wiem, choć zerrikańskie konie są bardzo wytrzymałe. Nazywa się Rupert.
Czy Molly jest koniem?
Słucham?
Mimo wszystko przyszedłem tu dla niej.
Cierpliwości, zaraz powinna tu być. Wydałam Molly polecenie, żeby dołączyła do nas, jak tylko uwinie się z pracą. To na pewno nie potrwa długo.
To zależy, co kazałaś jej zrobić, pani. Ale nie mam wyjścia, poczekam. Znasz się na koniach, co?
Zna się to mało powiedziane, to prawdziwy ekspert.
Konie są dużo bardziej szczere niż ludzie. Ciekaw jestem, jak sobie radzisz w siodle, Wiedźminie.
Staram się z niego nie spadać.
A co byś powiedział na mały wyścig?
Nie po to tu jestem.
Wiedźminie, nie pozwalaj się prosić. Jeśli wygrasz, dostaniesz moje najlepsze siodło. Wykonane w stolicy Nilfgaardu z pięknie wyprawionej skóry.
Dlaczego nie? Zobaczę, czy jeździsz na koniach równie dobrze, jak się na nich znasz.
Dobrze powiedziane. Którego rumaka wybierasz, Wiedźminie?
Ta siwa klacz wygląda na bardzo zwinną. Poza tym znałem kiedyś człowieka o imieniu Cahir.
Nie dosiądę żadnego rumaka, ale postawię na zwycięzcę. Moim zdaniem wygra Nemrod.
W takim razie ja spróbuję swoich sił na gniadym Zerrikańczyku. Nie ma co zwlekać. Zaczynajmy!
Wszyscy gotowi?
Nie oszczędzaj rumaka!
Kiedy ostatni raz włosy?
No! Uwielbiam ten pęd wichru! Dalej, Wiedźminie! Pokaż, na co cię stać!
Co za emocje! Piękne zwycięstwo!
Dziękuję.
Jak na człowieka, dla którego każdy koń to płotka, radzisz sobie w siodle znakomicie. Gratuluję. Należy do ciebie.
A teraz czy mógłbym porozmawiać z twoją pokojówką, pani?
No tak, Molly, przecież po to tu przyjechałeś. Molly to tamta postawna dziewczyna.
Rozmów się z nią, a jak będziesz chciał wracać z nami do Novigradu, chętnie cię podwieziemy.
Mm, kiedy ostatni raz myłeś włosy?
Jestem Molly. Podobno chciałeś mnie widzieć, panie.
Mów mi Geralt.
Geralt? Ten Geralt, którego Jaskier wyciągnął z tylu opresji?
Dokładnie tak, tyle że na odwrót. To ja ciągle muszę go ratować.
Chcesz powiedzieć, że to nie Jaskier ocalił cię we Flotsam, przecinając stryczek strzałem z łuku?
Słucham? Jaskier by nawet... A zresztą nieważne. Wiesz może, gdzie się podziewa nasz mistrz łucznictwa?
Niestety nie mam pojęcia. Nie widzieliśmy się od dawna. Pani baronowa nie pochwala naszej znajomości. Mówi, że Jaskier to leń i próżniak. Wyobrażasz sobie? Ale może jego siostra mogłaby ci pomóc. To taka miła dziewczyna.
Zdajesz sobie sprawę, że Jaskier nie ma siostry.
Ależ ma, widziałam ją przecież. <laughs> Zabawne, bo wcale do niego niepodobna. Taka blondynka. Może mają różnych ojców.
Mhm, matki pewnie też.
Może. Ale widać było, że się o nią troszczy. Niósł za nią pakunki i w ogóle.
Wiesz, gdzie znajdę tę jego siostrę?
Oj nie, jak spytałam Jaskra, kiedy ją odwiedzimy, to się jakoś speszył i zmienił temat.
Pamiętasz swoją ostatnią rozmowę z Jaskrem?
Oczywiście, przyszedł pożyczyć pieniądze na barkę.
Słucham? Na co mu była barka?
Żeby mnie wziąć na romantyczną przejażdżkę kanałami w świetle księżyca. Powiedział, że będą truskawki, takie wino z bąbelkami, że będzie mi śpiewać arię, ale potem już się nie widzieliśmy.
Dziękuję, Molly.
Czekaj, zanim pójdziesz, mam taką małą prośbę. Jaskier mówił kiedyś, że pokaże mi swoją kolekcję motyli, ale w końcu tego nie zrobił, a ja tak bardzo chciałabym je zobaczyć.
Nie będzie trzeba go długo namawiać. On bardzo lubi pokazywać te swoje motyle. Wszystkim jak leci.
Och, to świetnie! Dziękuję i powodzenia w poszukiwaniach!
O, Geralt, jesteś. Chcesz już wracać?
Chętnie. Do Novigradu jest spory kawałek, a w towarzystwie droga mija szybciej.
Jestem tego samego zdania, a więc ruszajmy.
No i jesteśmy na miejscu. Dzięki za towarzystwo.
I wzajemnie. Do zobaczenia.
Nie dalej jak rano moja Greta przyniosła wieści z targu, że w jednym domu coś ludzi morduje.
O, Geralt, co mogę dla ciebie zrobić?
W cesarstwie szykują się jakieś zmiany?
Naprawdę się nie domyślasz? Cesarz wezwał cię przecież nie bez powodu. To oczywiste, że szuka córki.
Dużo wiesz.
Muszę. Jestem synem swojego ojca.
Co twój ojciec ma z tym wspólnego?
Cóż, jest blisko cesarza. Wie, że opozycja rośnie w siłę. Naciska na abdykację. Posadzenie na tronie Cyrilli to najlepsze wyjście. A jak wiadomo, cesarzowa musi mieć u boku cesarza. Mój ojciec zadba, żeby wybrano odpowiedniego kandydata.
Bywaj.